Tak, jak byśmy to zrobili? Weźmy przede wszystkim, przenieśmy do Models. Najprościej jest po prostu złapać i upuścić model tu. Czyli otworzymy sobie eksplorator plików. Otworzyło mi się na drugim monitorze. Unity, Mixamo, Extract to Jill. Mamy. I co widzimy? Widzimy, że mamy wszystkie już animacje, a my weźmiemy sobie samą Jill i przerzucimy ją do naszych modeli. Jak widać, zaimportuje się. Normal mapa, czyli mapa wysokości, tak to nazwijmy, chociaż to nie do końca jest prawda. Tak, chcemy, żeby naprawiło za nas. Oznaczymy ją jako normal mapę i mamy już Jill przeniesioną. Jak widzimy, jest rewelacja. Mamy naszego kochanego zombiaka. Jak widzimy, nie ma żadnych animacji. Ma jedną animację. To jest ta pusta, domyślna. Wszystkie animacje nazywają się Mixamo. Oprócz tego jest już stworzony awatar, więc jak widzimy, jest już wszystko w porządku. Wrzucimy sobie Jill, akurat będziemy robić w mieście. Przerzucimy sobie Jill tu. Jest bomba. Jill jest przygotowana do dalszej zabawy. Jak widzicie, Jill bodajże już od razu ma dobry rozmiar. Ja przyznam szczerze, chyba tylko Ethan jest taki dziwaczny. Nie. Jill jest też za mała, dlatego ją poprawimy. Jej wielkość 1,3 było chyba dobrze. Te domy zaimportowane są jakieś dziwacznie duże. Nie będziemy ich zmieniać. Normalnie odradzałbym Wam takiej zabawy. Pamiętajcie, że modele i muszą mieć dobry rozmiar. Świetnie. I teraz przydałoby się zacząć robić jakąś animację dla niej. Oczywiście wiemy, że jako tako Jill jest postacią zaimportowaną, więc musimy zacząć od początku. Więc tak, zacznijmy od rig. Musimy ustawić, że Jill jest humanoidem. Możemy zostawić generic, ale jest to stosunkowo odradzane. My chcemy zrobić humanoida. Mamy stworzyć avatar definition z tego modelu, bo chcemy, żeby model Jill był z tego, jej awatar był jej awatarem. Wiem, że to dziwnie brzmi. Możemy zdać configure, przerzucić ją do... I teraz otworzy nam się no, kości, definicję kości. Jak widzimy, mamy tu każdą najmniejszą rzecz zrobioną. Niemniej jednak nie grzebiemy tu nic, tylko zainformujemy, że to jest dobrze, bo jest dobrze, nie będziemy nic kombinować, bo jest to stosunkowo trudne, jak na początkujących. Zobaczcie również, że możemy definiować mięśnie, czyli jest tu dość naprawdę bardzo skomplikowana struktura wszystkiego. Możemy każdy mięsień osobno brać i definiować, ale my tego robić nie będziemy. Wyjdziemy stąd. Widzę, że nasza Jill zniknęła. Najszybciej, żeby coś odnaleźć, zaznaczyć F. Mówiłem to już kiedyś. Pamiętajcie o tych skrótach. I wtedy co dalej robimy? Okay. Gdy mamy już Jill zaimportowaną, tak jak tu, mamy jej awatar, ustawiliśmy jej rig, mamy tu. Nie będziemy optymalizować, dlatego że nie ma takiej potrzeby optymalizować. Jest już, Mixamo mocno optymalizuje. I teraz animacje. Wiemy, nie ma żadnej animacji, więc nazwiemy sobie ją T-pose, żebyśmy wiedzieli, co to jest. I tyle. Nie będziemy nic tu więcej kombinować. Mamy zaimportowany model. Teraz przydałoby się, żebyśmy dodali jej jakieś animacje. To w animacjach stworzymy sobie nowy folder. Więc nazwijmy to Enemy. I do folderu Enemy będziemy przerzucać nasze animacje. Mamy już otworzoną Jill tu, więc my zacznijmy od idle. Mamy Jill idle. Posiada ona animację. Oczywiście nie będziemy nic widzieć, bo nie zdefiniowaliśmy. A więc tak, rig, standardowo, copy from another. Chcemy wziąć maskę Jill i użyć jej do stworzenia naszej animacji, tak żebyśmy mieli już i widzimy, stoi sobie. Delikatnie się rusza. Nie możemy użyć maski Ethana, ponieważ jest chyba, z tego co pamiętam, jest inny rozkład kości, w związku z tym nie zadziała to. Zresztą pokażę Wam, że to nie zadziała. Jakbyśmy wzięli maskę Ethana, z tego co pamiętam, aczkolwiek naprawdę, jeżeli ktoś zrobi, żeby to działało, proszę o informację. Co do animacji, co będziemy robić? Tak, tu nic nie będziemy zmieniać, bo właściwie nie potrzeba. To jest po prostu animacja, która stoi i nic poza tym, więc zróbmy, żeby nasza Jill stała. Pamiętamy, jak już to robiliśmy, tworzyliśmy sobie animatora, więc stwórzmy sobie teraz create animator controller enemy Animator controller. Mam nadzieję, że nie zrobiłem błędu. I do naszej Jill wrzucimy jej kontroler. Świetnie, otworzymy go. Wszyscy pamiętamy, jak to działało. Nie będę już się rozdrabniał, tylko będę robił. Weźmy enemy, idle, standardowa procedura. Włączmy grę, wróć. Niczego nie zobaczymy. No Unity. Ok. Weźmy kamerę przede wszystkim, wyłączmy kamerę. Stwórzmy jeszcze sobie katalog. Zróbmy trochę porządek, bo tu się będzie zaraz nam hała robić. Enemy. No, jeszcze jakbym sobie trafił, było super. 0, 0, 0. Jill też damy 0, 0, 0. Przesuniemy Jill w to miejsce. Ctrl Shift F. Bomba. Ułożymy ją na ziemi. Zlikwidujemy jej tylko. Może być. I teraz mamy Jill. Teraz potrzebujemy tu kamery, żeby wiedzieć, co się dzieje. Ctrl F. Włączmy ją, to od razu zobaczymy, że jest. Wyłączmy gracza kamerę. I teraz będzie chyba dobrze. Proszę zobaczyć, Jill, zombiak stoi. Mamy pierwszego zombiaka. No to teraz możemy zrobić, żeby zombiak się ruszał.